Powiem wam szczerze, że długo zastanawiałem się, czy jest sens nagrywać materiał o tym okręcie. Ale ze względu na to, że całkiem sporo osób was pytało o niego, to w końcu mówię, a nagram, niechaj będzie, coś mi się tam udało nagrać, nie będzie to bitwa w stylu 200 tysięcy, ale nie o to chodzi w prezentacji okrętu, chodzi o to, żeby go omówić, tym bardziej, że work in progress to wiecie, wszystko się może jeszcze zmienić. Także będzie to w sumie jedna z krótszych prezentacji, bo tak naprawdę nie ma, szczerze powiedziawszy, zbyt wiele o czym tutaj mówić. Mamy kropka, prawie w kropkę, kopię Izumo na kadłubie C. Pancerz się zgadza, teraz obecnie go widzicie, 32 mm na froncie, na dziobie, 32 mm na rufie, plus mamy tam jeszcze pas pancerny około 300 mm, z tego co pamiętam. Cytadela jest całkiem fajnie blokowana. No mam tutaj takie Izumo. Główne różnice pomiędzy tym Chińczykiem, kopią, tym Bajie, ja tak na niego mówię, jestem stuprocentowo pewien, że nie tak się to wymawia. Tutaj będzie trochę lamy z mojej strony, pokazuję ładnie burtę, ale też staram się, wiecie, pływać tymi okrętami tak, żeby to potestować z każdej strony, nie tylko tak jak się powinno tym grać. Tym się gra na dziób, tak jak Izumo, tutaj gramy dziobem, bo to jest w sumie Izumo, tylko z inną nazwą. Lekkie parametry się różnią, ale to zaraz omówię. Gramy na dziób, staramy się nawet bardzo często nie wykorzystywać tej trzeciej wieży. Jeżeli będziemy ją, tak powiem, olewać, mi się Izumo grało bardzo dobrze i tym Izumo po buffach, tym obecnym Izumo, które potrafi naprawdę fajnie się nim zapograć, potankować. Zobaczcie, już mam ponad milion wytankowane, a dopiero co zacząłem obrywać. Ma też problemy Izumo, czyli ta wieża, nie dość, że ma słabe kąt ostrzału, to jeszcze ze względu na to, że większość czasu to ona się obraca. Większość czasu ona jest tyłem do ostrzału, który zbieramy na klatę i przez to często pada. Izumo bardzo, ale to bardzo często traci tą wieżę. I teraz tak, różnice są następujące. Kosztem tego, że mamy tutaj jeszcze dłuższy obrót wież i dłuższe przeładowanie, otrzymujemy celność i zasięg. Łącznie zasięgu, zobaczmy tutaj 25,4 km. Jest to taki typowy snajper i mamy tutaj poprawioną Sigmę. I tą Sigmę czuć. Tutaj czuć, że to jest okręt o wiele celniejszy od Izumo. Nie dość, że mamy dobry pancerz, bo to jest dobry pancerz, możemy sporo wytrzymać, jak się tylko dobrze ustawimy. Do tego mamy jeszcze teraz takiego snajpera, który potrafi przyłożyć całkiem konkretnie, a jeżeli okręty podejdą na takie 10-12 km, to już w ogóle potrafimy zrobić naprawdę, naprawdę spore, spore obrażenia. Tutaj oczywiście ja sobie gadam o celności, a to rozrzuciło tak po tej Alasce, ale wiecie jak to jest. Choćby to była celność Sigmy nie wiadomo jaka, to i tak jeżeli RNG nie będzie chciało, to nam nie da.
Jeżeli nam źle polosuje, no to nic z tego nie będzie, po prostu. No to już jest chyba dosyć oczywiste. Bitwa będzie przegrana, bo w ogóle tutaj się słabo poukładało. Mocna kampa była, no i trudno, ale mniej więcej będzie widać, co ten okręt potrafi, a potrafi, powiem wam szczerze, że tak jak Izumo właśnie, wytrzymujemy sporo i jeżeli tylko przydarzy się okazja, to potrafimy zadać też sporo obrażenia. Tutaj będzie gdzieś pod koniec, będzie fajna buła w Montanę i widziałem to, pograłem sobie, zagrałem kilkanaście chyba nawet bitew już na tym pancerniku i były buły, gdzie naprawdę można było zadać konkretne obrażenia, takie 40 pokroju 50 tysięcy i to nie tylko na blisko, ale też i na dalsze odległości ładnie te pociski spadają. Tutaj będzie takie uciekanie trochę od tych przeciwników, taka naprawdę, naprawdę snajpa, że snajpa. Tutaj będzie fajny pokaz, jak Tirpitz pokaże sobie boczek na tych super strukturach, będzie zbierał całkiem przyjemnie. Poszły, zobaczcie, te pociski lecą naprawdę fajnie. Od razu uprzedzam, no to 22 006, wszystkie 9 pocisków trafiło w Tirpitza, 3 przebicia na wiele, 6 penetracji, 22 tysiące z tego wyszło. No i takie buły są bardzo często spotykane, tym bardziej właśnie na tych bliższych odległościach, gdzie ta Sigma pozwala nam właśnie na ładniejsze przycelowanie. Nie mam pojęcia, od razu uprzedzam, nie mam pojęcia, za co to będzie i dlaczego, <laughs> ale podoba mi się kamo. Na okładce tego filmu możecie zobaczyć, jakie będzie stałe kamo. Przynajmniej tak mi się wydaje, takie znalazłem informacje w internetach. I ono wygląda całkiem, całkiem ciekawie, mam nadzieję, że tak będzie. Nie mam pojęcia, za co to, czy to za węgiel, czy to za jakieś free expy. Dawno nie było jakiegoś okrętu za free exp. Widzicie, znowu straciłem wieżę, tym razem pierwszą. I to po raz drugi już pierwszą wieżę straciłem, bo się robi niebezpieczne, mogę ją stracić zaraz na stałe. Także no, wszystko stoi przed nami. To samo jest też kopia Charlesa Martela, który tam się też troszkę różni. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił o nim materiał, czy nie. W każdym razie zapraszam na streamy już od 1 stycznia w środę stream na Kaca po Sylwestrze. Zapraszam jak najbardziej, już będziemy działać tak jak trzeba. Przypominam też, że pod ostatnim filmem, tym noworocznym, tam był też w tytule konkurs, właśnie jest konkurs, w którym można zgarnąć kodziki. Kodów jest łącznie 5, są różne kody, zapraszam tam pod film, obejrzeć sobie film, tam zmieniam co mówię, co i jak trzeba zrobić, żeby mieć szansę na wygraną. I powiem wam, że jak już kiedyś wspominałem, tutaj małe, małe przekłamanie powtórki oczywiście. Wybaczcie, ale muszę wypełniać ten materiał takim lekkim off-topem, bo tak naprawdę o tym okręcie już nie mam co powiedzieć. No Izumo z kadłubem C, lepsza celność, przeładowanie, no i dłuższy obrót wież i przeładowanie jest dłuższe w zamian za celność i co? I zasięg. No i to tyle, co można powiedzieć o tym.
O tym potworze. Dlatego przypominam o konkursie i znalazłem sposób też, wspominałem też na kilka filmów wcześniej, że szukam sposobu na to, żeby organizować giveawaye na YouTubie i na to wychodzi, że znalazłem sposób. Zrobię sobie taki mały panelik, wykorzystując API Wargamingu i tam będziecie mogli się zgłaszać do giveawayów, tak żebym mógł je organizować też na YouTubie. Zobaczę, może ktoś jeszcze z CC-ków będzie zainteresowany czymś takim, żeby to rozdawać nie tylko na Twitchu, ale też i na YouTubie. Zawsze to nam otworzy troszkę furtkę. Pora przycisnąć. Ruszam w końcu do przodu. Kapy, jak widzicie, no słabo to. Punkty już jakie wysokie, a tak naprawdę z 2 do 2 straconych. Już mam ponad 2 miliony wytankowane. Wynik na razie bieda i tutaj w wyniku nie będzie jakiegoś szałowego, coś tam sobie postrzelane. Można stabilnie robić tą setkę bez problemu, jeżeli tylko zagramy nie jakiś YOLO Rush, chociaż przy YOLO Rushu jak nam ładnie pociski wejdą, to też możemy zrobić ładny wyniczek. Tutaj no, chyba z tego co pamiętam, to nie trafię, zresztą ta bitwa, to była chyba trzecia bitwa na tym okręcie, to było jeszcze sporo przy... A nie, zobaczcie, jednak się udało, faktycznie. Dwie cytadele, frag, proszę bardzo, ładnie poczęstowany Włoch. Nie pamiętałem tego, autentycznie nie pamiętałem tego, bo to było sporo przed świętami. No i takie strzały się zdarzają i to <laughs> jeżeli tylko dobrze to rozlokujemy się na mapie, to mogą się zdarzać tak naprawdę co bitwa, bo te pociski mają naprawdę skupienie konkretne. Ładnie to tutaj lata. Tutaj też poleciała, ale tutaj to moja wina. Ja tutaj trochę przekoksowałem, ale w tej chwili to już chciałem wejść po prostu na pierwszego lepszego kapa, żeby troszkę jeszcze wydłużyć tą bitwę, by spróbować coś tam jeszcze zagrać, coś tam jeszcze pokombinować. Idzie sobie Montanka, 14 km, w zasadzie zmniejsza się już do 13. Gdzieś tu była jeszcze ta Alaska, muszę uważać delikatnie, ale w tej chwili moim celem jest po prostu ugranie jeszcze jak najwięcej. No i mamy strzał Montany na 13 km, pociski poleciały. Rozglądam się prawo, lewo, czy tam czegoś nie ma. No i mamy cytadelkę 16 tysięcy w Montanę jeszcze wrzucone tak pod takim lekkim kątem, przyjemnie. W Alaskę raczej będzie bardzo ciężko rzucić cytę. Pamiętajcie, że Alaska tą cytadelę ma bardzo, ale to bardzo nisko, jest ciężko tam coś wrzucić. Jak już wrzucicie, no to można spokojnie sobie zagrać w lotkę i spróbować coś ugrać. Dalej ta Montana idzie sobie burtą do mnie, lecą pociski kolejne. Pokazuje mi tu ładnie burtę, to aż żal nie skorzystać. Tym razem niestety się nie udało. Bitwa się skończyła, przejdźmy do podsumowania. Tak jak wspominałem, materiał króciutki, bitwa króciutka, 130 tysięcy tylko zrobionych, dwa fragi, 3 cytadele. Nawet nie zauważyłem, kiedy ten jeden strzał z dodatkowej przegrane, 928 expa, czyli szału nie ma, no sama bitwa, jak widzieliście, szału po prostu nie robi. Oj, a dobra, trafienie, za 40, a 42 wystrzelone, nawet nie mam pojęcia kiedy, no dobra, ale mamy 2,5 miliona wytankowane. To są te dwie wartości, uszkodzenia z artylerii głównej i potencjalne uszkodzenia. To jest to, co będzie nam na tym okręcie cały czas rosło. 289 na czysto, po oko, mamy tu na czysto 413, sporo wyszło z utrzymania, no ale cóż, bywa i tak. No cóż, to <laughs> było na tyle, jeśli chodzi o Bajie. Wiem, że źle.
Zdaję sobie sprawę. No ale cóż. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do usłyszenia w następnych materiałach. Hejo, pa pa.